Tak, pierwszą rzeczą, którą zamontujemy, to będzie zabezpieczenie ekranu. Coś takiego nabyłem i zobaczymy, jak to pójdzie. Folijka. Myślę, że nawet dość dopasowana. Dokładnie. W zestawie mamy folijkę i tutaj naklejki. Szpachelka, szmateczka do przeczyszczenia ekranu i instrukcja obsługi. Spsikamy sobie ekranik IPą. Wyczyścimy, żeby nie było żadnych farfolcli. I teraz tak, w pierwszej kolejności przymierz folię, oderwij start. Oderwaliśmy start. Przymierzamy, czy pasuje. Powiedzmy, że pasuje. Dobra. Punkcik drugi. Przymierz folię, dopasują idealnie. Z każdej strony przesuń palcem przez środek folii. Przesuń palcem przez środek folii. Ok. Dociskając dłonią lewą stronę zerwij. Ok. Tak. Zobaczymy. Najwyżej stwierdzimy, że jestem niezbyt zdolny. Tak. Coś tam się rozlewa. Bąbli zostało. Ale można to wyfiniszować szpachelką. Tylko to cholerstwo musimy odkleić. O, teraz chyba poszło.
Nie wiem, że może specjalistą nie jestem. Nie wiem, czym jest pokryty ten ekran, bo wydaje się, że no generalnie też jest napisane w instrukcji, że do 24 godzin powinny zniknąć te bąbelki. Mam nadzieję, że tak będzie. Także nawet dość fajnie to wyszło. Nie ma jakichś większych bąbli. Widać nawet dość wyśmienicie. Także jest ok.